Kierowca autobusu, który śmiertelnie potrącił 19-letnią kobietę w Katowicach, był pod wpływem leków przeciwbólowych i antydepresyjnych. Były to leki przepisywane na receptę. Wiadomo, że w krwi kierowcy nie wykryto śladów alkoholu i narkotyków.
W toku dalszego śledztwa oczywiście będzie prowadzone postępowanie pod kątem tego, jaki wpływ miały te leki. Oczywiście także z punktu widzenia możliwości prowadzenia pojazdów przez podejrzanego.
Podczas przesłuchania 31-letni Łukasz T. zaprzeczył, jakoby miał leczyć się psychiatrycznie. W jego krwi wykryto obecność trzech różnych leków, ale prokuratura na razie nie informuje, jakich konkretnie. Z kolei jutro ma zostać przeprowadzona sekcja zwłok 19-letniej kobiety, która zginęła pod kołami autobusu. Od wczoraj na przystanku, w pobliżu którego doszło do wypadku, palą się znicze.
Zdarzyło się, tragedia wyszła, no. Wielka tragedia. To, co się wydarzyło. Wina zdecydowanie kierowcy, nie?
Kierowca, który potrącił kobietę, pracował w katowickim PKM-ie przez 10 lat. Nie było z nim problemów. PKM zaprzeczył także, jakoby kierowca autobusu uczestniczył w 8 kolizjach. W ostatnim czasie miał jedną, nie z jego winy.
Nie było żadnych sygnałów, że cokolwiek jest nie tak. Kierowca był, jeżeli chodzi przynajmniej tutaj w firmie, bezkonfliktowy. No, nic się nie działo, nawet żadnej skargi nie było na kierowcę w ostatnim czasie. W zeszłym roku przeszedł badania, psychotesty, także tutaj nie było żadnych sygnałów, że coś jest nie tak.
Po wypadku zawrzało natomiast w internecie. Do kierownictwa PKM dochodzą sygnały, że następują ataki na kierowców. Wiele komentarzy pojawia się także na profilach zarówno Łukasza T., jak i 19-latki, która zginęła. Nie brakuje agresji, wyzwisk i osądzania.
Myślę, że ta sytuacja pokazała, jakim jesteśmy społeczeństwem. To nie jest wyalienowane czy wypreparowane z ogólnej sytuacji. My jesteśmy w tej chwili społeczeństwem skłóconym, społeczeństwem niemonolitycznym, szukającym wroga i w zasadzie na przykładzie tego wypadku widać dokładnie, co się z nami dzieje.
Dzisiaj do zdarzenia podczas konferencji prasowej odniósł się także premier Mateusz Morawiecki.
Chcemy zwiększyć częstotliwość badań. Pamiętajmy, że kierowcy autobusów to część zwykle podlegająca różnym miastom, różnym lokalnym, część podlegająca władzom miejskim. Jednak przepisy, które chcemy wprowadzić, będą obowiązywały oczywiście wszystkich.
31-letni Łukasz T. usłyszał zarzut zabójstwa i dwa zarzuty usiłowania zabójstwa. Został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące. Grozi mu nawet dożywocie.